Będzie jeszcze większa rana. Jeszcze bardziej się poranicie. Dopiero wtedy, kiedy moje rany będą uzdrowione Jego miłością, mogę Jego miłością uzdrawiać rany tego, komu mówię kocham. Dlatego relacja z Nim jest absolutnym fundamentem, jest najważniejsza. Żeby ona zaczęła czynić cuda w moim życiu, muszę być przekonany o tym, że jestem kochany tak, jak marzę o tym w swoim sercu do nieskończoności. Czyli nieskończenie bardziej jestem kochany, niż sobie wyobrażam, że mogę aż tak być kochany. On mnie tak kocha. Pamiętajcie, że to wszystko, co jest w Słowie Bożym okazywane jako sąd Boży, gniew Boży, kara Boża, to są terminy, które określają skutki i konsekwencje mojego życia, moich grzechów.